Hej, tu adiszon, a to Star Wars Fleet Commanders. Zabawimy się. <clears throat> Muszę obczaić, jak to się gra. O tym mówiąc, nie mam pojęcia. Dam trochę głosu. Okej. Aha. Już kapuję. Gram ją dopiero pierwszy raz, więc wybaczcie, że nie będę kapował nic. Okej. Przeszliśmy jedną fazę. Tu jest pokazane, ile już przeszliśmy tych faz, że tak powiem, inwazji. Tu jest pokazane, ile musimy zniszczyć droidów. A tu jest, ile zniszczyliśmy. Zajebiste. No bo tu jest pokazane, ile droidów wychodzi. O. Ale zajebiste to. Zobaczmy to. Uuu, klony. Wielkie ułatwienie, muszę przyznać. Ups. Przepuścili. Druga faza zaliczona. Dziękuję. Zobaczmy, jak nam pójdzie dalej. Punkty wzrastają. Napięcie rośnie. Co to będzie? Teraz wypróbujmy to. Okej. To są Qui-Gony. Możemy ich zestrzelić? Nie.
Ogólnie atakuje się na z D, tym dolnym, S środkowym, A górnym. Muszę przyznać, że fajnie się gra. Warcraft. No to też trzecia faza. Faza, ale to głupio zabrzmiało. Co tam u was słychać? U mnie jest genialnie, muszę przyznać. A o czym mam wam tu dzisiaj O, nowe droidy. Ale to nie stanowi żadnego zagrożenia dla mojej armii. My tu rządzimy, tak, tak. Piszcie w komentarzach, z czego chcecie, żebym wam robił film. Może macie jakąś grę, do której nie macie dostępu i chcecie po prostu wiedzieć. Bo macie grę, w której nie wiecie, co zrobić, to też wam podpowiem. Jestem do usług. Tarcze nam się zregenerowały. Właśnie zauważyłem, że to są tarcze, a tu pewnie życie tych wieżyczek. I to zacznijmy profesjonalnie. To się nam regeneruje, jak widzę po starciu. Więc właściwie możemy tylko nich używać, nie musimy strzelać. To mówiąc, nie wiem, skąd mam tą grę. Tak jakoś przeglądałem, o, ktoś przeszedł. Aha, to są osoby, które przeszły. To znaczy droidy. Ogólnie przeglądałem komputer i spojrzałem, że tu jest taka gra. Więc pomyślałem, że można włączyć, pokazać wam, zobaczyć, co to jest.
I to wytrzymaliśmy już trzecią falę. O, o. W następnej turze zobaczymy, co to jest. To możemy tutaj. Jest! Kolejne zwycięstwo! I ta muzyczka. Regenerowanie i dalej czynimy Mordor w tym świecie Star Warsów, Gwiezdnych Wojen. Co my tu mamy? O. Okej. Fajnie. Poczekajcie na chwilę. Niestety program odmówił posłuszeństwa i nam grę wyłączyło. Ale trzymajcie się, zobaczycie na pewno to jeszcze raz, bo to jest fajna gra. Więc do zobaczenia. Pa, pa.